Cześć, witajcie w kolejnym dniu zbierania na Podlasiu. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Sebastian zbierał w nocy, ja przyjechałem rano, no i zrobiliśmy porządek z maszyną, czyli smarowanie krzyżaków, sworzni. Zdjęliśmy sznurki z rotorów, które się nawinęły. No i co? No i jedziemy, jedziemy. Zacząłem o godzinie 9 zbieranie. No tak godzinka nam praktycznie zeszła z tym wszystkim, bo jeszcze śniadanie przywiozłem dla Sebastiana. No chwilka odpoczynku i się wzięliśmy do pracy. No już to pole widać koniec. Już jest teraz taki klin, nieduży, nie wiem ile, może 4-5 hektarów. Przyczepy są pełno nasypane. Nagrałem wam jedną, jak wygląda, usypana, czubata. Pogoda dzisiaj ma być chyba 17 stopni w dzień. W nocy był lekki mrozek, więc tak dwie godzinki Sebastian pauzował. No, ale już tak od 7 czy tam od 6:30 zaczął dalej zbierać, no i do 8 pozbierał. No ziemia tu jest lekka, więc te przymrozki też tak znacznie może na to nie wpływają. No ale trochę przerwy sobie musiał zrobić. Kamienia cały czas się sporo sypie. Chociaż najgorsze były tam te dwie górki. Nie wiem, czy w kamerze to będzie widać. Ta górka i tutaj ta. No, ja sobie włączyłem książkę do słuchania. Słucham, jeżdżę i zbieram cały czas. Także co, widzimy się później. No i zobaczcie, tak się napełnia przyczepy. Szubkiem, elegancko. No na pewno tu jest powyżej 20 ton. Trochę tu wyleciało przed przyczepę, ale to zbierzemy na koniec, wyciągniemy sobie na poprzeczniak. Z poprzeczniakiem razem to wszystko zbierzemy. A tam kolejna czubata. Zaraz może podjadę, jeszcze trochę na kupę nasypaliśmy. No i dobra. Dokończyłem to pole. Zaraz poprzeczniaki. Jeszcze tam poprawimy lekko górkę wszerz, bo tam było naprawdę dużo kamieni. Zobaczcie, ile wysypałem kamienia na tą przyczepę. Jeszcze na przód może by coś weszło. No ale już więcej nie ładujemy. Zbiornik pusty. O, zobaczcie, ile tego perzu tu jest. Wszystko zapyrzone. To jest fakt z 2 dni, ale trochę się tego nazbierało. Dobra, mamy przerwę obiadową i zaraz ruszamy dalej.
Całe pole mamy zrobione, tylko tą górkę teraz w poprzek poprawiamy, bo tutaj jest żwirówka taka, mnóstwo drobnego kamienia. No i pierwsze pole mamy skończone, wjeżdżamy na drugie, już wybronowane. Kamyczków trochę widać jest. A tutaj ta kolejka na przejście graniczne. Właśnie. No i najpierw dwa kółka klasycznie zrobimy, a później będziemy już normalnie jechać z pasami, z nawigacją. No trochę słupów tu widzę będzie. No Valtra już jest. Także bierzemy się za robotę. Dzisiaj też pewnie się uda nockę zrobić. Więc trochę może ubędzie, jak wszystko będzie dobrze chodzić. Zatankowaliśmy właśnie. Przedmuchaliśmy ciągnik. Rano był smarowany, także też jest gotowy do działania. Bierzemy się. Dzisiaj już noc będzie cieplejsza, może mrozku nie będzie, bo dzisiaj delikatnie był mrozek i 3 godzinki przerwy musiały być. Jeden ząb mi się tam gdzieś tam urwał, widziałem na kamieniach. I gospodarz właśnie go znalazł, przyniósł mi do maszyny. No, przyczepkę mam podstawioną. Druga z drugiej strony. No i będziemy powoli jechać z tematem.
Czasami się tam wcina kamień. O, tym razem gładko poszło. Czasami się tam właśnie wcina kamień i blokuje rotor, że sprzęgło cały czas puszcza i nie da się zbierać. No i ruszyło. Także zbieramy dalej. Drugi objazd wokół pola robimy. Już nawigację mamy ustawioną. Także już mamy, jakby to fajnie szło. Tiry w kolejce czekają. I powiem wam dobrze, niech sobie stoją i stoją. Bo tam jak zbieraliśmy pierwszy przejazd przy granicy, tyle śmieci narzucali, że tylko złapać za łeb i lać towarzystwo. No i przyczepka czubata. Nie wiem, czy coś się nie wysypało. No jakiś tam pojedynczy kamień poleciał. No przyczepka wygląda tak. I lecimy zbierać dalej. Kolejka tirów na granicy się nie zmniejsza. No to pole ma chyba tam około 20 hektarów, 20-21. Jedna przyczepa już zapełniona. Tam mamy tą drugą dużą. Myślę, że do jakiejś 12 w nocy powinna być zapełniona. No i później na kupę. Te kupy, co robimy w nocy, gospodarz ma takie fajne jakby gable do ładowania, do ładowarki. Więc sprawnie zawsze rano te kupy załadują.
No słychać, że tam się dużo dzieje w maszynie. Naprawdę na tym polu jest bardzo dużo kamienia, takiego grubszego, akurat której maszyna dobrze zbiera. No i tu mamy tą drugą przyczepkę. Już jest prawie pełna. I zaraz będziemy sypać na kupę. Z jednej strony jedna kupa, z drugiej druga. Bo na odcinku tym tutaj, co jest około 400 metrów, no nie wystarczy nam zbiornik praktycznie nawet w jedną stronę. Ledwo się dojeżdża i już trzeba sypać. No ja zaraz wsiądę na chwilkę. Akurat Sebastian zje kolację. No i później go zostawię na noc. I ja będę jutro pewnie od rana znowu jeździł. Dzisiaj na noc nie nadają mrozu. Patrzyłem, było 6 stopni, najniższą temperaturę w nocy. No, sprzęgła stają, naprawdę jest tutaj co robić. 6 stopni w nocy, także pierwsza taka może będzie noc, którą się całą uda przepracować. Zobaczymy. No i zawsze się trochę podgoni tą pracę. Chociaż i tak jesteśmy przez te przestoje pogodowe trochę w plecy, ale no cóż zrobić. Pogody się nie przeskoczy. No i nagram wam akurat sypanie.
Dobra, wsiadam do ciągnika, także co, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.